Moi drodzy, moim gościem w tym odcinku jest Marta Michałowska. Marta jest doświadczoną menedżerką marketingu, a jej supermoce to budowanie narracji i historii wokół produktów i usług. Dlatego doskonale odnajduje się w content marketingu. Oprócz tego uczy na Uniwersytecie Warszawskim psychologii marketingu. A jak pisze na swoim profilu mentora w Talent Network, zdarza jej się również powymądrzać na łamach branżowych magazynów. Jakich? Listę znajdziecie na talentnetwork.pl, bo mamy za mało czasu, by wymienić je wszystkie. Marta, bardzo miło Cię widzieć.
Cześć Bartku, dzięki za taką reklamę mojej skromnej osoby. Miło mi być tutaj z Tobą i z Wami dzisiaj.
Mam wrażenie, że nie powiedziałem nawet 10% na Twój temat, więc pewnie będziesz miała okazję troszkę więcej powiedzieć, ale dzisiaj chciałem porozmawiać z Tobą na temat pracy w startupie. Jak to się stało, że pracowałaś w marketingu w startupie?
Wiesz co, ja się śmieję, że to jest taka może nie długa i kręta droga, ale to była taka dosyć mocna decyzja, ponieważ ja tak naprawdę jeszcze na studiach zdobywałam już pierwsze doświadczenie zawodowe i myślę, że to jest w ogóle też ważne, żeby osobom, które gdzieś są na początku swojej kariery, też powiedzieć, że fajnie jest mieć życie poza tymi 30 obowiązkowymi godzinami praktyk studenckich rokrocznie, więc może od tego zacznę. Ale w każdym razie ja swoją przygodę z marketingiem zaczęłam tak naprawdę od korporacji, bo byłam najpierw byłam stażystką, potem byłam junior specjalistą w Willis Towers Watson, to jest największy polski broker ubezpieczeniowy i bardzo pozdrawiam całą ekipę, którą tam poznałam, bo dużo mi to dało. Natomiast prawda też <clears throat> jest taka, że pracując w korporacji dużo rzeczy się po prostu dostaje, nazwijmy to z dobrodziejstwem inwentarza. Czyli to jest tak, że jak przychodzicie na jakiegoś takiego juniora do korpo, no to jest z jednej strony fajnie, bo jesteście bardzo zaopiekowani, więc jak na taką pierwszą pracę to jest bardzo bezpieczna opcja, gdzie każdy wam wszystko pokazuje, mówi, co jest do zrobienia. No i tak naprawdę też dużo materiałów dostajecie w ogóle z jakiejś tam centrali, z centrali zagranicznej czy z centrali, która jest w Polsce. Pracujecie na tych materiałach, które są tak naprawdę gotowe i dużo rzeczy zleca się agencji. I ja pomyślałam w pewnym momencie mojej bytności, że okej, to jest fajne pierwsze doświadczenie, ale być może jest jakiś inny świat. I z taką wrodzoną ciekawością stwierdziłam, że dobrze by było ten inny świat poznać, bo z jednej strony fajnie zlecać jakieś prace na stronie agencji, czy po prostu jakimś tam DevOpsom i tak dalej, ale z drugiej strony, jak się pracuje w marketingu, to też fajnie by było zanurzyć swoje ręce i trochę się pobrudzić i móc z tym pogrzebać samemu. Ja też miałam taki plot twist, że w międzyczasie poznałam mojego obecnego męża, który zresztą jest programistą i pracuje w startupie. No i dla mnie to był taki moment, kiedy on powiedział, że dobra, to jak chcesz się nauczyć, to tak naprawdę dobrym pomysłem będzie pójście o krok dalej i po prostu zaaplikowanie właśnie do startupu. Ja też przyznaję, że Na tamten moment mojej kariery mi się praca w startupach, szczególnie w startupach, które tak naprawdę zajmują się jakimś tam IT, sztuczną inteligencją i tak dalej, bo ja trafiłam do Synerise i tam zostałam prawie 4 lata, no to mi się to wydawało taką trochę czarną magią, mówiąc szczerze, no bo okej, po pierwsze startupy mi się kojarzyły jako takie małe firmy, które dopiero są na jakimś takim momencie wzrostu i z jednej strony tak jest, ale z drugiej strony też zależy, do jakiego startupu traficie i może powiem o tym trochę dalej, jak sobie sprawdzać i jak sobie te startupy w ogóle wybierać pod siebie. No w każdym razie dla mnie to była taka dosyć głęboka woda, ale się śmieję, że tak naprawdę gdybym miała drugi raz podejmować tą samą decyzję, to bym ją podjęła. Identycznie taką samą, żeby rzeczywiście do tych startupów pójść i w tym kierunku się rozwijać.
Okej, czyli startup pojawił się na pewnym etapie twojego rozwoju. Najpierw była to większa firma, a potem startup.
Początkowym. Tak.
Okej, to w takim razie pewnie masz dobre porównanie i możesz powiedzieć, co jest takiego wyjątkowego w pracy w startupie i jak taka praca wygląda i czym się może różni od pracy w większej firmie.
No to słuchajcie, to też jest tak, że są różne startupy, są różne większe firmy i tak naprawdę każda firma ma swoje jakieś tam, swoją misję, wizję, tam rzeczy związane z kulturą i tak dalej. Ale gdybym miała ten temat <clears throat> nieco uogólnić, jakoś tak trochę uprościć, to to jest tak, że w startupach po pierwsze, może zacznę od tej drugiej strony, czyli od tej przyjemniejszej strony, ale jest taka trochę luźniejsza atmosfera. Więc rzeczywiście nie trzeba przychodzić do pracy w jakichś tam marynarkach, z reguły nie ma dress code'u, poza owocowymi czwartkami też zdarzają się różne inne benefity w stylu tam pizzowe piątki i tak dalej, więc jeżeli ktoś jest takim małym głodomorkiem jak ja <laughs> i rzeczywiście takie rzeczy go cieszą, no to myślę, że to jest fajne, ale już tak mówiąc kompletnie serio. Też na przykład tak naprawdę w dużych firmach możliwość pracy zdalnej lub hybrydowej w dużej mierze została wdrożona no tak naprawdę w wyniku pandemii. Jeżeli chodzi o startupy, to tak naprawdę dużo firm już wcześniej rzeczywiście dawało takie możliwości i do tej pory daje. W dużych firmach, w części dużych firm rzeczywiście z tego co wiem już wdrożono plan powrotu do biur obowiązkowy. Więc to jest coś, co to odróżnia, to rzeczywiście taka kultura pracy, że ważne jest to, co robisz i jakie są tego efekty, a nie to, żebyś po prostu siedział powiedzmy od 9 do 17 w biurze, w garniturze, tudzież w jakiejś tam innej garsonce i robił rzeczy, które są odtwórcze. Dlatego, że w startupach z jednej strony macie trochę luźniejszą atmosferę i to jest fajne, natomiast z drugiej strony też tych obowiązków, które musicie zrobić, przynajmniej w marketingu, jest dosyć sporo. I to też jest tak, że na początku swojej drogi oczywiście możecie o wszystko pytać, zawsze uzyskacie tak naprawdę wsparcie, ale tak naprawdę też dużo rzeczy musicie robić samemu. Bo do tej pory, jak pracowałam w paru firmach, rzeczywiście było tak, że nawet jeżeli współpracowało się z agencją, to bardzo dużo rzeczy robiło się też wewnętrznie w tych działach. I puenta też jest taka w ogóle tego mojego wywodu, że nawet jeżeli pracujecie z agencją, to dobrze mieć wcześniej takie zdobyte doświadczenie, które pozwoli Wam, żeby ocenić tą pracę tej agencji. Z bardzo prostych przyczyn, dlatego że ja też miałam przyjemność przez krótki czas pracować w agencji. I to jest trochę tak, że wszyscy wiemy, jak się tworzy raporty, dlatego że raporty robi się mniej więcej tak, żeby klient był zadowolony. Oczywiście tam są wyniki, ale też umówmy się, że część agencji maluje trawę na zielono. Ja na przykład miałam taką sytuację w jednej z firm, że współpracowaliśmy z agencją, która miała się zajmować naszym performancem i szybciej zauważyłyśmy wewnętrznie po prostu, że mamy click fraud, niż zauważyła to agencja. Czy byłybyśmy w stanie to zauważyć, nie wiedząc tak naprawdę, czym jest performance, jak to działa i czym jest click fraud? No bez szans, mówiąc wprost, więc musielibyśmy albo poczekać na komunikat od nich, albo po prostu, o ile byśmy ten komunikat dostały, zakładam, żebyśmy dostały, ale po prostu później. Natomiast no, na koniec dnia to, że jesteśmy w stanie to zauważyć szybciej, szybciej zareagować, też wytknąć te błędy, powiedzieć, co należy poprawić i tak dalej, jest bardzo wartościowe. No i teraz tak naprawdę startupy też dają dużo możliwości rozwoju. Oczywiście wszystko zależy od tego, na jakiego przełożonego traficie, natomiast z reguły to są ludzie, którzy też mają bardzo duże doświadczenie, ale z uwagi na to, że pracujecie w takim, a nie w innym miejscu, też są bardzo otwarci na takie podejście, nazwijmy to wprost proaktywne. Czyli że możecie coś proponować, możecie testować, możecie sprawdzać, możecie próbować nowych narzędzi i to też jest super, bo z reguły w takich typowych korpo jest tak, że te wszystkie narzędzia, no to pieczę nad nimi trzyma jakiś tam dział IT i albo wam się zgodzi na jakieś tam zainstalowanie jakiegoś programu, tudzież po prostu podpięcie się pod coś, albo się nie zgodzi z uwagi na jakieś tam rzeczy security. Oczywiście w startupach to też jest istotne, ale tak jakby otwartość w ogóle na to, żeby sobie próbować nowych rzeczy, też jest zdecydowanie większa. Więc jeżeli dobrze to argumentujecie, jeżeli ten program rzeczywiście jest sensowny, to jest dużo wyższe prawdopodobieństwo, że będziecie w stanie móc z niego skorzystać, potestować i próbować sprawdzać. Ja też się trochę śmieję, że taką inną różnicą, która jest pomiędzy korpo a startupem, jest też to, że jeżeli macie w ofercie w korpo napisany młody, dynamiczny zespół, to on jest zdecydowanie mniej młody i mniej dynamiczny niż to, co znajdziecie w startupach. Dlatego, że w startupach rzeczywiście pracują młodzi ludzie i rzeczywiście mają takie podejście, że dobra, próbujemy różnymi drogami. Czasami to jest naprawdę taki typowy growth hacking i trzeba sobie poszukać po prostu swojej własnej ścieżki, a nie po prostu młody, dynamiczny zespół po 40, który jak słyszy, że trzeba wdrożyć jakiś tam nowy program, bo tak postanowiła centrala, no to po prostu jest taki odpór, że ale jak to, dlaczego? Przecież my tu już od 20 lat robimy tak samo i działało. W związku z czym w startupach rzeczywiście ta otwartość na te nowinki i na testowanie jest dużo większa, więc jeżeli to jest coś, w czym się super znajdujecie i czego byście rzeczywiście chcieli, to myślę, że startupy są naprawdę fajną opcją na to, żeby zacząć swoją karierę i rzeczywiście też dużo się nauczyć.
No właśnie. I o to chciałem zapytać. Startup jako pierwsza praca versus agencja jako pierwsza praca. Co twoim zdaniem jest lepsze?
Ja ujmę tak, że to zależy od potrzeb. Zawsze się śmieję, <laughs> odkąd skończyłam studia, że to zależy jest najlepszą możliwą odpowiedzią. Natomiast ja bym wyszła z założenia, że startup. Dlatego, że to też jest trochę tak, że w startupach, jeżeli traficie do działu marketingu, to musicie się zaopiekować wieloma różnymi obszarami. Że rzeczywiście tam jest jakiś taki, jest pewien podział, no bo też umówmy się, że musi być, bo inaczej byśmy w ogóle nie ruszyli z niczym do przodu. Natomiast jesteście w stanie się dogadać z waszym przełożonym, w którym kierunku chcecie iść. Jeżeli potrzebujecie jakiegoś wsparcia, to jak najbardziej je dostaniecie. No i wtedy zdobywacie też doświadczenie. Natomiast jeżeli chodzi o pójście do agencji, no to ujmę to tak, słabo byłoby się uczyć na klientach. Dlatego, że ja może jestem zbyt prostolinijna, <laughs> ale na koniec dnia no, wasza praca jest tym, za co ten klient płaci. W związku z czym wydaje mi się, że to, żeby pójść do agencji i tam zdobywać doświadczenie, no to zawsze jest to kosztem jakiegoś klienta, mimo tego, że zawsze pewnie będziecie mieć jakiegoś buddy'ego, czy tam mentora, który wam podpowie, waszą pracę jeszcze tam sprawdzi, poprawi i tak dalej, więc to będzie nauka na własnych błędach. Natomiast wydaje mi się, że z uwagi na fakt, że waszymi klientami wtedy są rzeczywiście klienci, a nie firma, która was bezpośrednio zatrudnia, warto było tam by już pójść, posiadając pewną wiedzę nie tylko teoretyczną, ale też praktyczną. Tym bardziej, że też pamiętajmy o tym, że wiedza teoretyczna w świecie digital marketingu bardzo szybko się dezaktualizuje i to, co nam jest mówione na studiach, niestety, ale już za rok może być nieaktualne, dlatego nawet jak sobie robicie jakąś certyfikację, czy to z adsów, czy z czegoś innego, no to te wszystkie certyfikaty są ważne przez jakiś tam okres. Tak samo, jeżeli byście chcieli sobie zrobić na przykład DMAC, no to to jest w ogóle super opcja, bo z jednej strony to jest potwierdzenie waszych umiejętności, ale też musicie pamiętać o tym, że w DMAC-u też zdobywacie punkty potem za konferencję, żeby ten certyfikat utrzymać. Więc to jest tak naprawdę uczenie się non-stop i aktualizowanie tej swojej wiedzy, trochę tak jak się śmieję, że jak lekarze, że my z jednej strony jak popełnimy błąd, to nie zrobimy nikomu krzywdy, tak literalnie, ale z drugiej strony też musimy być na bieżąco, tak jak lekarze sobie zdobywają tą wiedzę o jakichś nowinkach technologicznych czy o jakichś nowych lekach, no to my też nie możemy poprzestać na tym, co było jakiś czas temu, bo też pamiętajmy, że i algorytmy Google się cały czas zmieniają, w ogóle są cały czas nowe narzędzia. W związku z czym no, musimy być na bieżąco. Więc jeżeli pytasz mnie o to, czy dla kogoś na początku swojej przygody startup czy agencja, ja jestem zdania, że startup. Plus też pamiętajmy o tym, że no w agencji nie też zależy, gdzie traficie, do jakiej agencji i gdzie traficie do jakiego startupu, ale no ta odpowiedzialność, ciśnienie i tak dalej, wydaje mi się, że startup jest jednak przyjaźniejszym miejscem do stawiania swoich no, pierwszych kroków.
Twoja wizja pracy stażystów w agencjach jest na pewno bardzo piękna, ale niestety wydaje mi się, że większość agencji robi tak, że no jednak nadmiernie korzysta z właśnie juniorów czy stażystów i to się później przekłada na niezadowolenie nie tylko klientów, ale też właśnie tych juniorów, bo ostatecznie
Tak. Tak. I nie wszystkie się tak szybko nauczą pływać. Plus ja też się trochę śmieję, że taka nauka pływania w marketingu może być trochę, może nie to, że traumatyczna, ale nie, może nie najbardziej, pewnie to nie jest najprzyjemniejsza opcja, którą można mieć, więc gdybym miała coś rekomendować, no to <laughs>
Z drugiej strony w startupach bywają momenty, gdzie naprawdę musisz przekraczać swoje granice i wykonywać zadania, do których zupełnie nie byłaś przygotowana, no ale ostatecznie, tak jak mówisz, w startupie to startup jest twoim pracodawcą, a nie kilku klientów, którzy czekają na wyniki.
Tak.
Moje doświadczenie w pracy ze startupami jest takie, że nawet na wyższych stanowiskach, jeżeli masz jakąś specjalizację, ale powiedzmy jesteś marketerem, to będziesz nie tylko robić content marketing, który jest twoją specjalizacją, ale musisz się zająć wieloma innymi aspektami, które przynajmniej musisz rozumieć. Dlatego też moje pojęcie o startupie jest takie, że do pracy w startupie bardziej pasuje osoba, która jest generalistą niż specjalistą z wąską specjalizacją. Zgodziłabyś się?
Wiesz co, to zależy, jakie są potrzeby startupu. I już Ci powiem Ci dlaczego. Dlatego, że przynajmniej na tych początkowych stanowiskach, tych małych, juniorskich, każdy przychodzi z jakąś taką wizją, co on by chciał robić. I to jest fajne, że możecie sobie tego popróbować. Z drugiej strony, jeżeli macie naprawdę fajnego przełożonego, to też nie będzie problemu, że jeżeli stwierdzicie, że okej, to nie jest coś, w czym wy się odnajdujecie, to żeby was gdzieś przesunąć. Fajne jest też to, co powiedziałeś, że rzeczywiście to też jest trochę tak, że jeżeli coś się dzieje, no to wszystkie ręce na pokład i na przykład nie ma tak, że osoba, która zajmuje się contentem, powie, że nie, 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 ja to tylko piszę bloga, a jak teraz, nie wiem, osoba, która się bardziej zajmuje socialami, jest na urlopie, no to po prostu hulaj dusza, piekła nie ma, nie będzie tych sociali. Znaczy z reguły też jest tak, że to wszystko jest planowane do przodu i tak dalej. Natomiast no, umówmy się, że to nigdy nie będzie tak, że jeżeli jedna osoba jest na urlopie, to temat nie będzie zaopiekowany. Po prostu się raczej oczekuję, że te obowiązki przejmie jakiś inny członek zespołu, który się w danym, powiedzmy to obszarze, może nie to, że specjalizuje, ale jest mu też w jakiś tam sposób bliski. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o ten taki obszar też, nazwijmy to, co powiedziałeś, taki bardziej generalny, jak najbardziej. Rzeczywiście jest to jak najbardziej dobry trop. Natomiast z mojej perspektywy to też wygląda tak, że to jest bardzo dobry trop dla osób, które są już troszeczkę też wyżej. Czyli jak ja na przykład ostatnio już jestem headem i pracuję z jakimiś tam mniejszymi czy większymi zespołami, no to z jednej strony oczywiście miałam w swoim zespole osoby, które były bardzo kompetentne i wiedziałam, że jeżeli jedna osoba pójdzie na urlop, czy coś się stanie, znajdzie się jakiś L4, cokolwiek, to inne osoby bez problemu się danym tematem zaopiekują. Ja też się śmieję, że ponieważ do tej pory też zdobywałam doświadczenie sama i to też jest trochę tak, że jak się nie jest nawet headem w startupie, to nie jest tylko praca nad strategią, ale po prostu jak trzeba pracować, to niezależnie od tego, czy to są rzeczy performance'owe, czy trzeba coś, jakąś zrobić grafikę na szybko, czy trzeba zadbać o jakieś partnerstwo, no to nie jest tak, że ja mówię, że ja umywam rączki, bo ja tylko sobie przesuwam taski w Jirze czy w jakimś innym ClickUpie z prawo na lewo, tylko po prostu siadam, robię. I myślę, że to jest bardzo wartościowe i gdybym nie przeszła tej ścieżki tak naprawdę od specjalisty przez menadżera do tego heada, to nie byłabym w stanie tego zrobić, albo gdybym była wyłącznie specjalistą z bardzo wąskiej dziedziny, albo gdybym miała doświadczenie wyłącznie z korpo i bym tych startupów nie przerobiła. Natomiast z drugiej strony też jako head bardzo mocno doceniam mój były zespół jeszcze z Linkera, dziewczyny, miałam w 100% babski zespół, więc tutaj bardzo mocno pozdrawiam dziewczyny. Dlatego, że każda tam w pewnym momencie mieliśmy pięcioosobowy dział marketingu i każda z nas miała taką troszeczkę inną specjalizację. Myśmy to sobie wypracowały po prostu tak, że rzeczywiście miałyśmy taki dosyć jasny podział, w których obszarach która z nas się czuje lepiej. Oczywiście sobie to razem porozmawiałyśmy na te tematy i w ten sposób one były zaopiekowane, natomiast ja wiedziałam, że na przykład ja jako człowiek, który dużo lepiej czuje się w kontencie, czy też w jakichś rzeczach PR-owo, nazwijmy to PR-owo-relacyjnych, więc to też obejmowało partnerstwa, będę w stanie lepiej się tym tematem zaopiekować niż osoba, która jest po prostu mistrzem w performance'ie. Ja tutaj bardzo mocno pozdrawiam Anię, bo do tego też trzeba mieć trochę inne podejście. Wiem, Bartek, że ty jesteś fanem tych wszystkich rzeczy performance'owo, tego typu ścieżek. Natomiast do tego trzeba mieć, ja się śmieję, że trochę podejście jak programista. W sensie trzeba to po prostu lubić, się w tych grzebać, grzebać się w tych danych, w kółko je analizować, coś poprawiać i tak dalej. A z kolei ktoś inny po prostu lubi pracę ze słowem. Ja tutaj tylko do wszystkich stażystów i juniorów przypominam, że zajmowanie się contentem to nie jest tak, że przychodzimy i walczymy o Pulitzera i piszemy po prostu jakieś nie wiadomo jak duże eseje, bo na koniec dnia w digital marketingu nie piszemy do szuflady, tylko piszemy pod SEO. Co też nie tylko pod SEO, bo tak na koniec dnia wiemy też, jak działają algorytmy Google'a, więc to, co jest wartościowym contentem, będzie bardziej promowane, więc trzeba to gdzieś sobie wyważyć. Natomiast to nie jest tak, że przychodzimy i piszemy, co nam ślina na język przyniesie. Bo też się śmieję, że jak kiedyś rzeczywiście miałam pod swoją opieką stażystów czy juniorów, to część miała takie podejście, że coś się napisze i to się potem opublikuje.
I będzie. Więc nie, nie idziemy tym tropem, tak nie będzie. No ale tak, no każdy, jesteśmy tylko ludźmi, więc każdy z nas ma jakieś preferencje, ma jakieś talenty i fajnie jest, gdy możemy te talenty rzeczywiście o nie dbać. I ja się też śmieję, że jeżeli znajdziemy sobie taki obszar w marketingu, czy w jakiejś dowolnie innej branży, pracy, cokolwiek, który tak naprawdę jest nam bliski i nam odpowiada, no to też z innym podejściem będziemy do tej pracy przychodzić i będzie nam ona sprawiać nie tylko jakieś tam trudności czy wyzwania, bo na koniec dnia tych wyzwań też jest mnóstwo, ale też tak po prostu po ludzku przyjemność. I trochę się śmieję, że ponieważ praca zajmuje nam w skali życia no jednak dość, dość dużo procentowo, no to fajnie znaleźć takie poletko, no, które nie będzie nam spędzać snu z powiek, tylko jednak no, będzie sprawiało, że codziennie rano wstaniemy i będziemy się po prostu cieszyć, będziemy się cieszyć, że do tej pracy idziemy. To jest to, co też powiedziałeś, że rzeczywiście to też jest fajne, że wiemy, że idziemy do pracy i wiemy mniej więcej, co będziemy robić w startupie, ale tych wyzwań jest mnóstwo, bo czasem trzeba komuś pomóc, trzeba się zaopiekować, wpadnie jakiś nowy temat w ogóle, gdzie tak naprawdę w korpo, gdzie jest no, bardzo jasna struktura, bo w startupach mimo tego, że ktoś jest headem, to jednak te relacje są no, dosyć płaskie, w sensie mimo tego, że ja raportuję do zarządu, no to też ktoś, kto jest na przykład na poziomie juniora, może przyjść po prostu do CEO i powiedzieć jakieś tam swoje uwagi, więc to też jest troszeczkę inaczej niż jak pan prezes ma w ogóle biuro w innym budynku albo na innym piętrze i tak naprawdę nic do niego nie dociera. A tutaj tak naprawdę tych wyzwań jest sporo, natomiast sporo też jest osób z naprawdę różnym doświadczeniem, od których można się mnóstwo nauczyć.
Super. W takim razie jak się przygotować do pracy, jeżeli wiem, że chcę pracować w startupie? I załóżmy, że jest to moja pierwsza praca lub jedna z pierwszych prac.
To myślę, że tak. Po pierwsze trzeba sobie znaleźć startup. I teraz tak, jak tego startupu szukać? Ja się też trochę śmieję, że zawsze jak rozmawiam na przykład z moją mamą i moja mama się pyta, czy jak zmieniałam tam pracę, czy cokolwiek w moim życiorysie się działo, to czy ja tego szukałam na pracuj.pl. I o ile na pracuj.pl zdarzają się fajne ogłoszenia, tak też myślę, że jeżeli celujecie w startupy, to warto wiedzieć, gdzie ich szukać. I na przykład sobie wejść na jakieś Rocket Jobsy <laughs> i tam już znajdziecie więcej. Więc to taka mini reklama, ale w każdym razie idźcie tym tropem. Też wydaje mi się, że warto na przykład na LinkedInie przeglądać ofertę pracy, bo dosyć dużo tam się też fajnych rzeczy pojawia. Natomiast gdy już sobie znajdziecie taki startup, który by Wam odpowiadał i akurat ma rekrutację na przykład na jakiegoś tam juniora czy stażystę, no to też fajną opcją jest sprawdzenie, jak ten startup się ma i jaki jest jego, nazwijmy to, status finansowania. Dlatego, że też pamiętajmy o tym, że szczególnie myślę, że ostatnie półtora roku było bardzo trudne dla wielu firm. Wiemy, co się działo na rynku startupowym, więc nie będę się tutaj rozwijać jakoś szczególnie ani straszyć ludzi. Natomiast też pamiętajmy o tym, że startupy to jednak są takie firmy, gdzie ja się śmieję, że jest takie inne źródło finansowania niż klient, a mianowicie są nim inwestorzy.
Więc też pamiętajcie o tym, że dużo zależy od tego, jakie finansowanie jest pozyskane, jak poszła runda, jak jest jeszcze runway, w sensie ile tych pieniędzy zostało, więc też będziecie wtedy widzieć tak mniej więcej, jak ten startup się rozwija, czy ma on potencjał wzrostowy, czy jest w takim nie za fajnym momencie swojego, nazwijmy to, startupowego życia. W związku z czym, żebyście też potem nie żałowali, że być może coś poszło nie tak i na przykład były obcięte pewne budżety, więc sprawdzajcie to. Jeżeli chcecie wiedzieć, gdzie to sprawdzić, to istnieje taki portal, który nazywa się Crunchbase. Bartek, pewnie ty kojarzysz, więc rzeczywiście tam można sobie podejrzeć te ostatnie finansowania, można podejrzeć, jak się zmieniały zarządy, co się działo, bo też pamiętajmy o tym, że niektóre startupy charakteryzują się też dużą fluktuacją na różnych poziomach zarządczych, w związku z czym też pytanie, na jaki poziom ryzyka no jesteście po prostu otwarci, bo ja się zawsze śmieję, że to trochę jak z inwestycjami, zawsze to ryzyko jest, jest też potencjalnie duży, duży zwrot z tej inwestycji, ale musicie wiedzieć o tym, że dużo jesteście w stanie się nauczyć, jesteście w stanie zdobyć naprawdę dużo doświadczenia przy dosyć dobrym wynagrodzeniu finansowym. Natomiast no, nie będziecie tam typowym forward managerem, co się często dzieje niestety w korpach i to nie będzie tak, że przez całe wasze życie w startupie nie zmienią się ludzie, którzy tym startupem, nie wiem, są na jakimś C-levelu, czy nim zarządzają, bo różne rzeczy się dzieją, zmieniają się inwestorzy, zmienia się C-level, dzieją się rzeczy dziwne i musicie być na to też otwarci, a nie reagować taką paniką, po prostu mówiąc wprost. Więc to. Plus, gdybyście chcieli iść do marketingu w startupie, myślę, że dosyć dobrym pomysłem jest też to, żeby rzeczywiście to doświadczenie sobie gdzieś w międzyczasie zbierać. Dlatego, że to też jest trochę tak, że w większości startupów, przynajmniej do tej pory takie są moje obserwacje, czy jak rozmawiam z ludźmi z innych startupów i tak dalej, to doświadczenie liczy się bardziej niż tak naprawdę takie <clears throat> wykształcenie, nazwijmy to akademickie. W sensie fajnie, że to studia macie, ale na koniec dnia to, co jest wartościowe, to jest to, czy potraficie zrobić swoją pracę. I o dziwo, zdarzyło mi się też pracować z naprawdę świetnymi specjalistami, profesjonalistami i naprawdę ekspertami w swojej dziedzinie, bez których no, nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem teraz, którzy, uwaga, nie mieli albo żadnych studiów, albo byli, bo na przykład, nie wiem, nie obronili licencjatu, albo byli po studiach totalnie z innego kierunku, na przykład właśnie wspomniana koleżanka od performance'u, Ania, tutaj bardzo mocno Cię pozdrawiam, bo jesteś geniuszem, była w swoim życiu tak naprawdę przygodę zawodową zaczęła od pracy w karetce, mówiąc wprost, i się przebranżowiła. Zrobiła to świetnie, jest jednym z, no, po prostu z lepszych ekspertów i zawsze jak ktoś mnie pyta, kogo mogę polecić, to mogę polecić ją z czystym sumieniem, bo jest w tym genialna. No natomiast trafiła tak naprawdę do digitalu taką dosyć pokrętną drogą. Też tak naprawdę pamiętajmy o tym, że my, Bartek, jesteśmy w takim wieku, że gdy myśmy trafiali do branży, no to chyba jeszcze nie było tak naprawdę studiów takich digital marketingu, takich akademickich, które byłyby bardzo jakoś oblegane, że to gdzieś tam sobie raczkowało, że był ten marketing, ale ten marketing, no nie wyglądał w ten sposób.
Tak. Marketing i zarządzanie. W zasadzie zarządzanie i marketing.
Tak.
Teraz pojawiło się trochę więcej kierunków, zarówno tych pierwszego stopnia, jak i drugiego, ale te lata, powiedzmy, jak ja pisałem maturę, to był 2007, no to nie było nic ciekawego wtedy.
Dokładnie. Dokładnie. W związku z czym też jest tak, że dużo osób w moim wieku, które, czy w twoim, które teraz pracują, no nie mają studiów z digital marketingu, no albo mają jakąś podyplomówkę, czy jakiegoś tam MBA-kę, czy cokolwiek, ale tak naprawdę no studiów jako studiów pod tytułem licencjat, magister z digital marketingu, no to nawet nie było. I dalej mam też takie podejście, że dla mnie jako dla potencjalnej przełożonej ważniejsze jest właśnie to, co do tej pory się udało zrealizować. Czyli też tak naprawdę jak patrzę na przykład na ludzi i patrzę, że miałam przyjemność być mentorką między innymi w Digital University, oni mają taki program Uniwersytet Sukcesu. I dla mnie na przykład to jest bardzo wartościowe, że nawet jeżeli są to osoby, które nie mają wykształcenia kierunkowego, to że to doświadczenie zdobywają, czy właśnie przez takie instytucje, gdzie mogą sobie porozmawiać z mentorami właśnie, którzy zajmują się digital marketingiem, zdobyć jakieś certyfikaty, szkolenia, zacząć już coś robić, zdobywać to doświadczenie i dopiero potem sobie iść na juniora, niż po prostu ktoś, kto zrobił te, no akurat na uniwerku, jak ja kończyłam studia, no to trzeba było w ciągu roku zaliczyć 30 godzin praktyki. No umówmy się, w 30 godzin nikt się raczej niczego nie nauczy, a na pewno raczej nie dostanie się jakiegokolwiek ważnego zadania do zrobienia, po prostu, bo wiadomo wtedy, że ten stażysta sobie po prostu zaraz pójdzie, podpisze się mu papier o tym, że zaliczył praktyki i finito. Więc jeżeli idziecie na studia po to, żeby mieć papierek i mieć 30 godzin praktyki rocznie, to z mojej perspektywy jako osoby, która no, ma doświadczenie w prowadzeniu zespołów w startupach, nie jest to wystarczające, żeby rzeczywiście taką pracę podjąć. Gdy ja na przykład patrzę na to, czy ktoś jest wart jakiejś tam współpracy, zatrudnienia i tak dalej, to dużo bardziej wartościowe jest dla mnie właśnie to, że ten ktoś rzeczywiście ma jakieś certyfikaty z narzędzi, że już coś próbował robić, coś pisał, gdzieś udało mu się coś opublikować, że sobie na przykład zrobił tego DMAC-a, czy cokolwiek takiego, niż sam fakt, że miał 30 godzin praktyk rocznie i tak naprawdę nic więcej, studia sobie zrobił, żeby je mieć, ale nie ma takiego właśnie podejścia, że jest ciekawy świata, jest ciekawy tych narzędzi, bo tak naprawdę, no umówmy się, w dzisiejszych czasach każdy ma jakieś studia tak naprawdę, większość ludzi, no i to już nie jest jakieś takie osiągnięcie na miarę nie wiadomo czego. Natomiast takie podejście, które świadczy o tym, że ktoś jest cały czas głodny wiedzy, jest otwarty i tak dalej, dla mnie jest dużo bardziej wartościowe. I też myślę, że możecie się przygotować na to, że na tych rozmowach kwalifikacyjnych, które będziecie mieć, czy to na staż, czy na juniora, zostaniecie zapytani o to, dlaczego ten startup, dlaczego startup, dlaczego w ogóle ten obszar, czy już macie jakieś doświadczenie, czy znacie jakieś narzędzia, czy na przykład w dobie dzisiejszego też wdrażania sztucznej inteligencji, czy już sobie na przykład próbowaliście jakichś narzędzi, które z tego korzystają, co sądzicie o czacie GPT, czy on rzeczywiście przejmie nam pracę. W sensie zostaniecie zarzuceni też pytaniami Może nie to, że o światopogląd, ale o to, czy w ogóle orientujecie się, jaka jest mniej więcej sytuacja na rynku, jaka jest wasze zdanie na ten temat. Bo jest też przyjście do jakiejkolwiek firmy i powiedzenie, że no widziałem ogłoszenie i generalnie to chodzę do pracy, bo nie lubię głodować. <laughs> Być może jest szczere, co się ceni, ale dobrze by było jednak wiedzieć, czym dana firma się zajmuje, bo takie ananaski też mi się zdarzało, <clears throat> z takimi ananaskami też mi zdarzało rozmawiać. No i też umówmy się, że jeżeli oczekujemy od Was właśnie takiego podejścia, że będziecie szukać nowych dróg, że będziecie się rozwijać, a nie wiecie, co tu robicie i po co tu jesteście i dokąd zmierzacie, no to nie do końca jest to no, dobrze postrzegane.
Praca w startupie to przygoda.
Tak, niekończąca się.
Marta, bardzo Ci dziękuję. Na koniec jeszcze powiedz, gdzie można Cię znaleźć i dlaczego warto?
Gdzie można mnie znaleźć? O mój Boże, można mnie znaleźć na LinkedInie, można mnie z reguły znaleźć na łamach Online Marketing Magazynu, Nowej Sprzedaży, też już parę razy byłam na Internetbecie, więc jeżeli bardzo chcecie mnie znaleźć, szukajcie mnie na LinkedInie. Zawsze się staram wszystkim odpisywać, nawet jeżeli dzieje się to z małym poślizgiem. I dlaczego warto? No, już trochę przeżyłam. Tak jak mówiłam, mam już doświadczenie mentorskie, mam też swoich studentów, więc jeżeli ktoś ma takie poczucie, że chciałby ze mną pogadać też o swojej po prostu przyszłej ścieżce rozwojowej i swojej ścieżce kariery, to jestem na to bardzo otwarta, bo trochę się śmieję, że ja nie miałam takiej przyjemności na początku swojej drogi zawodowej, a myślę, że trochę by mi to ułatwiło, otworzyło oczy na parę spraw, więc jeżeli macie pytania, zadawajcie śmiało, nie gryzę. Mój mąż się śmieje, że przegryzam aorty od razu, <laughs> ale generalnie jestem bardzo <laughs> miłym człowiekiem i chętnie wam pomogę.
Proszę Państwa, Marta Michałowska, znajdziecie ją też na talentnetwork.pl. Marta, bardzo Ci dziękuję i do usłyszenia.
Do usłyszenia. Dzięki za dzisiaj.